Witajcie, przychodzę do Was dzisiaj szybciutko, pokażę Wam paczkę, która do mnie przyszła ze sklepu od A do Z. Zamówiłam parę rzeczy i chciałam się z Wami podzielić tym, co sobie właśnie zamówiłam. Także przejdźmy do rzeczy. Zamówiłam sobie tym razem takie parę takich nowości, których jeszcze nie używałam. Tutaj mamy różnego rodzaju listki. E, powiem Wam szczerze, że jak je zamawiałam, myślałam, że one będą troszkę większe, ale one są takie właśnie malutkie. Zobaczcie. O, takie drobniutkie. Idealne właśnie do kartek. Nie miałam okazji używać takich listków, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. One są plastikowe. Tutaj mamy z takimi opręcikami na końcówkach. Nawet myślę, że one będą idealne. Przepraszam, bo coś mi się tutaj włączyło. O! One, one będą idealne właśnie do na przykład te końcówki, na przykład do kwiatków, jako środeczki. Można tutaj wyciąć. A listki wykorzystać do kompozycji. Także tu mam takie białe. Tutaj zamówiłam sobie jeszcze z takimi czerwonymi końcówkami. One są lekko takie właśnie ośnieżone, takie jakby, nie wiem, z takim białym meszkiem. Coś takiego. I tutaj zamówiłam sobie jeszcze takie długie. O, długie gałązki. Też bardzo uroczo wyglądają. I ten plastik jest taki, wam powiem, giętki, taki delikatny, więc można je fajnie uformować, tworząc różne kwiatowe kompozycje na naszych pracach. Tak myślę, że będzie to super wyglądać. Kolejna rzecz to pręciki. Takich jeszcze nie miałam. One są takie właśnie zakończone w takie serduszka. No dość takie słynne już, ale ja ich jeszcze nie miałam, więc sobie tak się skusiłam na inne. Używam takich zwyczajnych, prostych, a tu właśnie takie końcóweczki troszkę inne. W kolorze takiego, takich popieli, szarości.
Kolejna rzecz to są farby akrylowe i ja sobie wybrałam farby neonowe. Kolor zielony, no ten żółty to nie jest neon, to jest taki pudrowy. Zaraz zobaczymy. Jak się do nich dostanę tylko. O tak, to jest farba akrylowa z D P Craft, neonowa, Neon Acrylic Paint. Zobaczymy, jak będzie się to wszystko prezentować. Nie używałam jeszcze takich farb, więc to jest zupełnie nowość. Perłowa farba akrylowa. Perłową już mam, srebrną, też z D P Crafta, super, bardzo fajna. Więc myślę, że to taka, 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 to jest taka żółć, taka pastelowa. Myślę, że wykorzystam na jakiś fajny, fajny sposób. Tutaj kolejna neon, neonowa farba akrylowa w kolorze zieleni. O, ale tu nie ma napisane, jaki dokładnie to jest odcień, chyba że nie wiem. Hmm. One są oznaczone z o, zero zero trzy, zero zero cztery, ale nie ma odcienia. Więc tak, zobaczymy. Będziemy testować, zobaczymy, jak one nam się tutaj sprawdzą. Tym razem zainwestowałam w wykrojniki. Wybrałam sobie trzy zestawy. Baloniki z Craft and You. Fajnie, zawsze marzyłam o takich. <laughs> Tutaj typowo, no tak dla dziecięce takie wykrojniki. Tutaj mamy takiego słonika urodzinowego. Fajnie. Tutaj mamy już na komunię z craftpassion. Hostia z kielichem. Do kartek. Super, już tak się przygotowuję właśnie na komunię. Mam nadzieję, że coś wpadnie, jakieś zamówienia. Więc myślę właśnie o tych zamówieniach zamówiłam sobie wykrojnik. Komunijnego nie mam, więc to będzie super. Tutaj mamy jeszcze tekturkę z laserowe. Pierwsza komunia święta. Tak. Zamówiłam sobie jeszcze, bo mi się skończył blok y, y, do akwareli Cansona. Ja go jeszcze używam też do stempli. Też się fajnie sprawdza, chociaż on ma taką właśnie tutaj teksturę. Nie wiem, czy będzie tutaj, chyba nie będzie to widać. E, takie lekko jest taki właśnie teksturowany, więc trzeba go, stemple trzeba kilkukrotnie y, przydusić, żeby naprawdę dobrze wyszedł wzór, ale ogólnie przy kolorowaniu mi się bardzo sprawdza. E, do tego jeszcze zamówiłam sobie Karton z galerii papieru. Jest to karton, y, takie rysy papieru właściwie to są. Y, gładki, biały, on ma również dwieście pięćdziesiąt gram. W opakowaniu jest dwadzieścia sztuk i Wam powiem, że kosztował dwanaście złotych, więc cena, no, myślę, że spoko. Wiem, że kiedyś miałam z galerii papieru też e, takie papiery też e, lekko e, z takim, tak lekko wytłaczane i też je używałam do stemplowania. No teraz są gładkie, nie wiem jak się sprawdzą, zobaczymy. Tamte się sprawdzały. Myślę, że, że, że te możliwe, że też będą się sprawdzać. Bo tutaj właśnie są lekko karbowane, a chciałam też właśnie wykorzystać do stempli takie gładkie papiery, żeby taki troszeczkę też inny efekt uzyskać. No zobaczymy, jak to się sprawdzi. Co jeszcze? Zamówiłam sobie, bo już mi się też powoli kończą bazy do papierów. Ja używam często właśnie z tych z Dpcraft. One są też dość fajne. Z myślą właśnie o zaproszeniach komunijnych w kolorze gri. Zamówiłam sobie jeszcze oczywiście papiery, tym razem papiery, które rzadko używam tej, tej firmy. Są to papiery z U H K Gallery. Skusiłam się na kolekcję Enola Holmes, zupełnie coś innego. Jest to taka właśnie kolekcja podróżnicza, ale bardzo ładne papiery już wcześniej oglądałam. Tutaj mamy takie jakby wydrukowane takie recepty. Ogólnie są tutaj różne takie napisy. Tu mamy linię. Tutaj mamy piękny arkusz właśnie, tak, taka mapa podróżnicza, taka stara mapa. Tu mamy takie brązy, dechy i też również takie, takie napisy. Tutaj mamy różne sentencje, jakieś myśli, jakieś takie właśnie teksty, słowa, które można wykorzystać w swoich pracach. Tutaj mamy elementy do wycięcia w stylu retro. Super. No i co jeszcze z tej Enola Holmes zamówiłam, że tutaj dostałam taki... Właśnie nie wiem, czy ja to zamawiałam. Wydaje mi się, że tego nie zamawiałam. <laughs> Nie wiem, czy to jest tam w gratisie, nie wiem. Kasia. <laughs> Czy szefowa mi to wrzuciła, czy ja to faktycznie zamawiałam, nie wiem. Ale takie jeszcze właśnie z Enola Holmes, takie tutaj elementy do wycięcia, takie karty. Tutaj mamy takie e, żaróweczki.
Tutaj jeszcze sobie wzięłam napisy właśnie Komunii Świętej, Pamiątka Chrztu Świętego, Love. Takie napisy na ostatnią chwilę, jak czasem <laughs> nie mam to jakby mieć skąd y, szybko wyciąć. Tutaj arkusz z Lexi Design, taki dziecięcy, z myślą o dziecięcych kartkach urodzinowe. Tutaj jeszcze też napisy z Craft O'Clock. Też fajnie się sprawdzają, już sobie domówiłam, bo już wcześniej miałam chyba na inne okazje. Na chrzest, chyba i na ślub, chociaż Komunia Święta, nie wiem, czy czasami też jeszcze nie mam. No sobie domówiłam, bardzo fajne. Tutaj mamy boksy, bazy do mm, Exploding Boxa i oczywiście foamiran. Wzięłam ten taki grubszy, jednak mi się bardziej sprawdza niż ten taki cienki, jedwabny. Te grubsze jakoś lepiej do tych wykrojników, które mam, się sprawdzają, więc sobie domówiłam. I w sumie Wam powiem, że to wszystko. To są moje zakupy z, ze sklepu od A do Z. Jest parę nowości, parę rzeczy, które, których właśnie już mi brakowało i musiałam kupić. Więc będziemy dalej działać. Zobaczymy, co z tego powstanie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.